Ibanez Jem, czyli sportowy Ibanez z tak zwaną rączką, która nazywa się Monkey Grip. To oczywiście model, który powstał we współpracy ze Steviem Vaiem, znakomitym, znakomitym gitarzystą. W tym momencie został zastąpiony przez model Pia, który też tutaj ma takie dziurki, ale już nie można za nie złapać e, gitarki, ale Ibanez cały czas produkuje na przykład taką gitarę jak Jem Junior. Jem Junior oczywiście jest w pełni omówiony na kanale, znajdziecie pełny odcinek o tym, jak ta gitara się prezentuje. Moim zdaniem też po jakimś czasie, że tak powiem, obcowania z tymi instrumentami, po posiadaniu kilku, powiem, że w pierwszych seriach chyba były lepsze te mostki tremolo. Teraz te mostki to nie jest najmocniejszy element tej gitary. Jest to rzeczywiście dosyć słaby most i wielokrotnie też już mieliśmy tak, że wymienialiśmy ten mostek po prostu na wyższej klasy, chociażby na mostek Gotoha. Ogólnie jest to taki całkiem, całkiem przyzwoity instrument, yy, który, no, jeżeli jesteśmy fanami Stevie'ego Vaia i chcemy mieć tą rączkę i chcemy się wyróżniać, no to możemy go sobie kupić, ale z taką perspektywą, że będziemy w nim różne rzeczy yy, wymieniać. Zdroworozsądkowo i dużo lepiej jest poszukać używanego Ibaneza bądź Ibaneza nowego z serii R G bez tej rączki, który jest tak naprawdę bliźniaczy, w podobnej cenie będzie miał lepszą specyfikację. Tutaj królują te czterysta dwadzieścia jeden, które już na przykład mają pick-upy DiMarzio. Więc jeżeli nie musicie dopłacać za to drzewko życia, jeżeli nie musicie dopłacać za tą rączkę, to raczej poszukajcie starszego Ibaneza bądź na rynku używanym, bądź nowego Ibaneza, ale po prostu bez sygnatury na rynku nowym.